Tak, kochani, moi drodzy, powiem wam, że e, będzie fajny, bardzo fajny system wyciągu w, w, zrobiony z tunelu instalacyjnego, bo to jest tunel instalacyjny, ale z tego co widzę, że to jest też tunel instalacyjny, ale, ale również e, tunel powietrza. Jak widać tutaj takie coś, nie? To znaczy, że to są dwa rodzaje tunelów. Tunel instalacyjny na dużą ilość przewodów i tunel powietrzny. To po prostu e, skorzystałem z opcji tunela powietrznego, który będę za chwilę robił, tylko chwilkę ochłonę. E, natomiast, kochani, gdyby wszystko się dobrze ułożyło, e, to prawdopodobnie w te wakacje, kochani, pojadę też do Altany, tak jak rok temu. Ale jeszcze na sto procent tego nie wiem, wiecie, kochani. <clears throat> Natomiast gdybym pojechał, to będę miał nowy, fajny, żółty, piękny przewód. Żółty się bardzo brudzi, ale po prostu ten przewód jest rzadko używany, maksimum dwa miesiące. A później sobie wyczyszczony pięknie będzie czekał na, na swój czas. W jakieś tam miejsce. Może w te same co zawsze, albo gdzie indziej. No. Um. Natomiast to jest też z myślą kupione o wyjeździe. Przedłużacz z ładowarką C i U S B zero dwa zero. Um, fajne, bardzo fajne, podoba mi się. Um, no i uzupełniłem oczywiście zasoby. Um, no i jeszcze kupiłem oprócz tego, kochani, taki przyrząd, który jest bardzo pięknie powiązany z temperaturami. Po prostu będę mógł sobie sprawdzać temperatury z odległości tym przyrządem. Się za-, zawsze tak zastanawiałem, czy kupić taki czujnik do pomiaru temperatury. No i w końcu się zdecydowałem. No i kupiłem bardzo fajny czujnik. <clears throat> Bardzo fajnej firmy. No i oczywiście to. To będzie oczywiście, kochani, tutaj prawdopodobnie jeszcze będę to, to rozpatrywał, ale raczej będzie to w tym miejscu. O. <clears throat> Bo tutaj będą komponenty takie pod ręką do urządzenia, które tam będzie. No, to że więc, kochani, moi drodzy przyjaciele, Jesteście super. Ja po prostu muszę dużo się uczyć oczywiście, żeby robić takie filmy jak wy. Poza tym nie jestem zbytnio piękny, jeśli dlatego nie pokazuję. Jestem taki przeciętny, jak tam na niektórych zdjęciach może pokazałem, w stroju firmowym czy w piwnicy. Takie drobne ujęcia zrobiłem, krótkie ujęcie. A jeszcze są te tutaj. Te, te. Do tego następny zestaw jest to do, do otwierania paczek. Po co nożem otwierać, jak można mieć odpowiedni przyrząd. No i natomiast staram się nagrywać te filmy, żeby fajnie wyszło, ale wiecie, po prostu ja nie potrafię tak tego pięknie robić jak wy, ale bardzo się staram. Nie wychodzi mi to oczywiście, ale cały czas nad tym pracuję, żeby było jak najlepiej. No. Natomiast, no, teraz, kochani, będę przystępował tak. Zjem sobie coś. Jak sobie coś zjem, to wtedy będę ogarniał przede wszystkim porządek, bo no nie byłem w stanie jednak wszystkiego ogarnąć, bo sobie pomyślałem, że trzeba przede wszystkim ogarnąć tunel chłodzenia, bo ciepłe dni nadchodzą, a on był dokładnie tutaj, w tym miejscu. Później na filmie pokażę, jak to wyglądało, jak te tunele tutaj były w tym rogu. Wyglądało to niesamowicie. I dlatego pomyślałem, że trzeba od razu zrobić ten tunel, a nie czekać na deser, bo to miała być robota w formie jakby deseru takiego. Ostatnia robota końcowa, nie? Ale jednak tak dużo miejsca zajmuje, musiałem to trochę po, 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 poprzecinać, żeby ładnie pasowało. I teraz by może trochę mniej miejsca zajmowało, ale jak już mniej miejsca zajmuje, to, to już niech będzie zainstalowane, nie? No i po prostu, kochani, <clears throat> jest już tunel prawie gotowy, tunel chłodzenia. Był testowany, nawet się zasłonki trochę poruszają, e, jak on pracuje. No i teraz po prostu jak zjem, kochani, to dokąd będę robił dal-, dalej tunel. A jak zrobię tunel, to wtedy będę ogarniał przede wszystkim porządek. E, nie otworzę żadnej paczki, dopóki, e, dopóki nie zrobię porządku. Bo musi być idealny porządek i wtedy jak idealnie zrobię porządek, to wtedy będę mógł spokojnie sobie otwierać paczki, instalować różne komponenty. Podzielę się z wami trochę tymi, tymi fajnymi fajnościami na filmie, pokażę wam, jakie fajne komponenty sobie zakupiłem. Tak jak wy to robicie, bo wy też jak pokazujecie, jak coś fajnego kupicie, tak fajnie się ogląda, jak wy to reprezentujecie. No i ja zrobię podobnie oczywiście, postaram się zrobić podobnie jak wy.
No. E, no dobrze, kochani. No to teraz e, przystępuję do śniadania, do kolacji i działam, działam, kochani. Buziaczki, hejka, pa. Mm.